Cześć ludziska, witajcie na domowej kwarantannie. Domowej, nie takiej domowej, bo akurat wyszedłem z psem na spacer, ale chcę wam pokazać jedną rzecz. Jak może być pięknie w miejscu, w którym mieszkacie. Ja mieszkam w Gostyniu na ulicy Górnej, a tutaj to, co widzicie za mną, to są tereny, wszystkie pola, to są tereny znajdujące się za osiedlem. W dół osiedla wręcz. Tam, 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 o tam, to co widzicie te bloki. Cześć Magda. Tam te bloki, co widzicie, to jest ulica Mieszka Pierwszego, ulica Leszczyńska, która dalej wychodzi zaś tam na Leszno. Tam te domki, co widać, to jest wszystko już Brzezie. Ale idźmy dalej. Chodźmy, zobaczmy, jak tutaj wygląda teren. Fakt faktem teren zaniedbany. Tutaj mamy teren bardzo, bardzo, kurwa, gdzie uciekasz? Zarośnięty. Zobaczcie, jak tutaj to zarosło. Kiedyś to było normalne przejście. Można było tędy chodzić, przechodzić tędy i normalnie wychodziło się na osiedle. Teraz no wygląda to jak wygląda, nikt o to nie dba. Idziemy dalej. Kiedyś pokażę wam taki lasek. My to nazywamy tutaj laskiem. Tamte parę drzewek. To my nazywamy laskiem. Kiedyś tam ponoć rosły pieczarki, chodziły różne pogłoski. Tam się ktoś powiesił, tam duchy straszą, tam jakieś różne fale elektromagnetyczne są, które coś wyprawiają, mniejsze z tym. Nikt już w to nie wierzy. Parę razy tam byłem, spacerowałem, chodziłem tam, nic mi się nie stało, pieczarek nie widziałem, za to jakaś ławka tam stała, pewnie ktoś odpoczywał kiedykolwiek gdzieś. Odwróćmy się i spójrzmy tu. Tam. Za tym wzgórzem jest moje osiedle. Moje bloki, w których mieszkam. Niby nic, trochę terenów zielonych, ale zawsze można wyjść, odetchnąć powiedzmy świeżym powietrzem, chyba że akurat wyjechał rolnik i wyrzucił guano na pole. No to wtedy tak nie do końca świeże, nie? Nie da się oddychać, ale wyjść można, jak to odważny, kto to lubi. Kiedyś tutaj te tereny były, że tak powiem, ogólnodostępne jako dzieciaki, które mieli po 10 lat. O tym też powiem. Jako dzieciaki, co po 10 lat mieli, to my tu się chowali, biegali my. No na chwilę obecną patrzcie, co się stało. Czekajcie, może uda mi się kamerkę, nie uda mi się kamerki odwrócić w tym momencie chyba teraz.
Patrzcie, co się stało. W miejscach, gdzie kiedyś my biegali, chodzili jako dzieciaki, postawili bloki. Tam kiedyś były tak zwane górki. Tam się robiło bazy, tam się chodziło, tam się chowało. Tam można było wszystko znaleźć, wszystkie skarby. Jak swojego czasu tam też i robili różne rajdy offroadowcy. Czy na crossach, czy na jakichś lepszych już samochodach przebudowanych. Wszystko to gmina sprzedała, bo to były tereny gminne. Wszystko gmina sprzedała i już te tereny się skończyły. Coraz więcej ludzi tu zamieszkuje. Nie ma tego spokoju, co kiedyś. Ja miałem piękny widok z okna. Kiedyś wrzucę jakieś zdjęcie, będzie widać. Miałem piękny widok z okna na zachód słońca. Właśnie za polami. No to ślicznie, ślicznie wyglądało. No moja postać jest fotografia, ale postawili bloki i już ten piękny widok został zakłócony. Chciałem wam pokazać jeszcze jedno miejsce. Już nie tak bardzo dostępne. Praktycznie miejsce, w które chodzą tylko ludzie odważni? Nie, nie odważni. Ludzie głupi. Czyli tacy jak ja. Kiedyś miejsce, które też gdzie my jako dzieciaki chowali się, chodziliśmy, chociaż był zakaz. Rodzice nam zawsze dawali w pierdol. Zawsze pasek szedł w ruch. Ale teraz do tego miejsca wróciłem jakiś czas temu, spacerując z psem. Chciałem to wam miejsce pokazać. Może pokażę wam to dzisiaj. Jeszcze przy okazji pierwszego nagrania. A może nie. Może pokażę wam to innym razem. Jak uda mi się jeszcze sklecić coś sensownego. Więc ludzie, słuchajcie, co mówią. Siedźcie w domu. Nie musicie, nie wychodźcie. Pamiętajcie, macie rodziny. Macie bliskich, którzy mogą się zarazić. Wy możecie to przynieść, bezobjawowo przejść, a wasi bliscy mogą to przejść już ciężej. Między innymi właśnie czy rodzice, czy dziadkowie. Pamiętajcie, nie musicie wychodzić, nie wychodźcie. Mój pies gdzieś tu koło mnie lata, tego słychać jak dyszy. Nie wychodźcie, bez potrzeby, naprawdę. Jako ja, normalny człowiek was proszę. Trzymajcie się.